Widzi, a kolejna wojna przewoźników, a bo to takie, tak jak powiedziałam, to jest bandyctwo, to już jest pod Urząd Marszałkowski, a to ja tego nawet
Tak, jak to było w tym materiale, to są busy widmo, nie?
Powiatowy w Wadowicach ani Urząd Marszałkowski nie wiem, nie zauważył.
Zapraszam. Tak, u nas jest ciepło.
Bardzo. <laughs> Bardzo. No wiatr wieje. Straszny. No.
Włączymy sobie ogrzewanie, a generalnie dzisiaj jest dobra pogoda. My się już nagrywamy, to jest program Rozmawiamy. Ja nazywam się Marcin Płaszczyca, a ze mną jest pani Beata Cichoń, właścicielka firmy przewozowej, tak?
Tak, dokładnie.
Która w ostatnim czasie zdrowo namieszała tak na lokalnym rynku. Chodzi mi o to, że razem chyba z kuzynką, tak? Siostrą.
Nie, <laughs> ani kuzynka, ani siostra.
Siostrą. Znaczy generalnie z inną panią. Zwróciłyście się o pomoc do detektywa Krzysztofa Rutkowskiego.
Tak.
O pomoc. No bo czujecie się jakoś poszkodowane czy pokrzywdzone nawet na lokalnym rynku działaniem innych przewoźników czy innego przewoźnika. No ale ja bym chciał porozmawiać trochę o tych busach. Jak one jeżdżą, dlaczego pasażerowie są tak niezadowoleni w ogóle z tych wszystkich usług? Czy jest coś, co można by było poprawić? No ale tak na początku wyjdźmy od tej interwencji Krzysztofa Rutkowskiego. Czy to w ogóle coś pomogło, pani Beato?
Wie pan co, ja już po tych wszystkich krokach, które po prostu podjęłam w celu udokumentowania, że pan przewoźnik, który jest po prostu już konkurencją, nie jest już taką zdrową konkurencją, bo zdrowa konkurencja jest jak najbardziej wszystkim pisana, ale to już
Mhm. A pani mi się nie zapięła.
nie zapięłam się.
<laughs> No.
Dokładnie.
Jesteśmy na drodze wewnętrznej, także jeszcze nie popełniliśmy wykroczenia.
<laughs> Dobrze, już jestem zapięta. <laughs> Nie jest to już, nie można tego nazwać nawet konkurencją, tylko to już jest bandyctwo i
No ale co on wam robi, że tak ostro go określacie bandyctwo?
dlatego... To znaczy, co on robi? Dobija do busu, zastrasza kierowców.
Mhm.
Specjalnie prowokuje wypadki, stłuczki. W jednym przypadku, co było 11 września, zrobił to on, sam szef osobiście. 12 listopada było drugie zdarzenie, gdzie zrobił też jego kierowca. Ubliżają moim kierowcom. Dodatkowo
A pani prowadzi działalność na których liniach? Na jakich trasach? Tutaj w Wadowicach?
tutaj w Wadowicach, Wadowice Kalwaria Przestryszów i Wadowice i Kalwaria Sucha Beskidzka. Jak się zaczęła ta afera, no to zostałam zmuszona praktycznie do otwarcia linii Wadowice-Zator.
Mhm.
Z uwagi na to, że po prostu no, ten przewoźnik, ten No to jest taka forma jakiejś takiej poszukania sobie
A tak...
siły do rozmowy z nim.
Aha.
Do rozmowy z nim, żeby po prostu w jakiś...
A wy w ogóle rozmawiacie ze sobą?
Wcześniej żeśmy rozmawiali, ja wielokrotnie dzwoniłam, wielokrotnie z nim rozmawiałam, wielokrotnie próbowałam się dogadać w jakiś normalny, ludzki sposób, żebyśmy normalnie pracowali.
Mhm.
No ale jest to człowiek, z którym się nie da dogadać. Jest to człowiek, któremu się wydaje, że on jest najważniejszy i to, co on robi, się liczy, reszta się nie liczy i w ogóle bez sensu.
Rozumiem. Ale to, bo odkąd pamiętam w ogóle, odkąd busy istnieją, odkąd upadł BKS, pojawiły się busy, pojawili się prywatni przewoźnicy, to ciągle są jakieś takie skargi, czy właściwie opowieści o tych przewoźnikach, jak oni tam między sobą konkurują, jak zajeżdżają sobie drogi, jak stoją na przystanku, się blokują. To nie jest chyba też tak, że to tylko dotyczy jednego tam przewoźnika, bo to tak chyba w tym świadku już było, nie?
Znaczy, było już wcześniej, zdarzały się takie przypadki, akurat nie na naszej linii, takie przypadki się zdarzały, ale to po prostu w jakimś to momencie to ucichło.
Mhm.
I był taki czas, był taki okres, że zaczęło się już to fajnie dogrywać, że to wszystko funkcjonowało, każdy przewoźnik jeden szanował drugiego. Przypadki blokowania, przypadki jakiegoś zastawiania, to dochodzi do sytuacji, kiedy po prostu gdzieś ten szacunek przestaje obowiązywać, jakaś ta kultura zawodowa, kultura osobista przestaje funkcjonować.
Mhm.
To wtedy dochodzi do jakichś właśnie takich nieprzyjemnych wydarzeń. W naszym przypadku to się zaczęło tak od tego Przeciszowa, kiedy wójt Przeciszowa poprosił mnie na rozmowę. Okazało się, że przewoźnik, który tam funkcjonował, zażyczył sobie pieniędzy od gminy, że linia nierentowna.
Tak, tam wójt mówił, że tam 7 tysięcy złotych przewoźnik sobie zażyczył.
Tak, tak, tak. I on nie dał tych pieniędzy, więc z dnia na dzień zostawił ich bez transportu.
Ludzie tam narzekali, że nie mogą dojechać, tak?
Zaczął rozmawiać.
Bo były skargi na sesjach.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie. I w ogóle samorealizacja tej usługi miało wiele do życzenia. Dlatego poprosił mnie na spotkanie jako przewoźnika. No a że ja jestem według zasady, że pasażer jest dla przewoźnika, a nie odwrotnie. Więc mówię, zgodziłam się, żeby wziąć.
Jak to? Pasażer jest dla przewoźnika?
Przewoźnik jest dla pasażera, przepraszam, ale nie odwrotnie.
No.
Dlatego się zgodziłam.
A to rzadka maksyma wśród przewoźników chyba była do niedawna, nie?
No podejrzewam, że jakby tak było dla wszystkich, to by pewnie wszystko by funkcjonowało inaczej.
Mhm.
No, a w tej chwili w ogóle teraz tym światem ogólnie rządzi bardziej pieniądz i stąd się to wszystko wzięło.
Mhm.
Ja sobie zdaję sprawę, że Zdaję sobie sprawę, że dzisiaj no, bez pieniędzy ja nie różna, ale kto nam daje zarobić, jak nie pasażer, prawda?
No tak.
No, więc dlatego zawsze jestem, że to my jesteśmy dla ludzi, dlatego przyjęłam tą ofertę wójta i powiedziałam, że będziemy tam realizować te usługi, po czym ten przewoźnik, który odszedł z tamtej linii, bardzo się zdenerwował, bardzo, to są teraz tego skutki.
Aha, i od tamtej pory jest kosa między wami.
I od tamtej pory, bo on twierdzi, że ja mu zabrałam linię, której ja mu tej linii nie zabrałam, bo on z tej linii sam zrezygnował.
No tak.
Także, ale on sobie rościł prawo do tego, był nawet taki tekst, jak z nim rozmawiałam, że co innego można pisać, co innego można robić. No to w ogóle to jest zasada, która nie powinna w żadnym wypadku obowiązywać.
Mhm.
A że on nie chciał zrezygnować, tylko on chciał wójta postawić pod ścianą, że po prostu, że nie będzie żadnego przewoźnika. Przyszedł nowy wójt, bo to było zaraz po wyborach. Stwierdził, że nowy wójt nie pozwoli sobie na takie.
No dobra, to przyczynę już znamy. Generalnie poszło o jedną linię, później konflikt nabrzmiał, no i teraz rzeczywiście z tych filmów, które widzieliśmy na tej konferencji z udziałem Krzysztofa Rutkowskiego, no to nie jest fajnie, nie? Tam takie zajeżdżanie drogi, kłótnie.
Jest bardzo, jest bardzo nieprzyjemnie.
Okazuje się też, że...
Dlatego zdeklarowałam się, przepraszam, wyciszę go.
Mhm.
Dlatego zdeklarowałam się na pomoc pana Krzysztofa Rutkowskiego, gdyż on jako jeden, jedyny zobaczył.
Ale to wy same, panie, wymyśliłyście, że do niego zadzwonicie i...
Nie, myśmy, ja nie mam kontaktu z takimi <laughs> ważnymi osobistościami.
Mhm.
Ja po prostu poprosiłam dziennikarza śledczego o pomoc, no i ten dziennikarz śledczy w ramach pomocy właśnie zaoferował mi też pomoc, zaproponował mi pomoc pana Rutkowskiego.
Mhm.
Ja też nawet do końca nie wiedziałam, że on będzie na tej konferencji, ale jestem z tego bardzo powodu zadowolona, gdyż być może coś pokaże, bo na razie każdy to widzi, a kolejna wojna przewoźników, a bo to takie akcje się już dzieją, tak jak to pan tutaj twierdził, bo to już tak, ale to już nie jest wojna przewoźników, to już nie jest nawet konkurencja.
Mhm. No to nie bierze się znikąd. Mhm.
Tak jak powiedziałam, to jest bandyctwo, to już jest podrabianie dokumentów, wyłudzanie pieniędzy, to już po prostu jest, to już jest poza wszelkie jakieś zasady.
Ale czy wy zgłosiliście to na policję, bo tam no, rozumiem, że...
Ale oczywiście. Sprawa z 11 września toczy się na policji.
Mhm.
Okazało się, że do ubezpieczenia trafiła data 31 sierpień. Nie wiadomo, skąd się wzięła. To już też będzie się tym zajmowała prokuratura i to już po prostu niech się to już zajmują wyższe osobistości, ale to już nawet nie będę chyba poruszała nawet tutaj lokalnych organów, tylko po prostu poruszę samą Warszawę, bo to się już naprawdę... Jeżeli człowiek robi co chce i czuje się w tym bardzo bezkarny, no to coś tu jest nie tak.
Mhm. No rozumiem.
Ale czy po tej konferencji, nie wiem, bo marszałek Małopolski zajmuje się jakby regulacją tych linii wszystkich na naszym terenie pomiędzy powiatami. Czy on się tym zainteresował? Nie wiem, czy będzie jakaś...
To znaczy jeszcze nie miałam rozmowy z panem marszałkiem, więc dopiero konferencja odbyła się w czwartek. Myślę, że w tym tygodniu coś bliżej się może dowiem. Mam nadzieję, że marszałek się zainteresuje tym, bo wielokrotnie...
Bo Urząd Marszałkowski twierdzi, że jeśli chodzi o tego przewoźnika, którego pani wskazuje, to wszystko jest w porządku, natomiast skontrolował panią i tamtą drugą panią i to wy właściwie no, narobiłyście dziadostwa na liniach, tak twierdzi urząd.
No właśnie. Tak twierdzi Urząd Marszałkowski? A to ja tego nawet nie słyszałam, że Urząd Marszałkowski w ten sposób.
Tak.
No to właśnie, widzi pan, ja mam tyle dokumentów z policji, że jeździ nielegalnie, że jeździ źle, że nie realizuje rozkładów jazdy, że nie jeździ, że nie kończy, że kończy trasę w połowie, że nie dojeżdża do końca. To skąd się to wzięło? To jak to jest, że policja widzi, co się dzieje, Inspekcja Transportu Drogowego też widzi, co się dzieje, natomiast Urząd Marszałkowski nie widzi, co się dzieje.
Mhm. Bo umówmy się też, bo to też chodzi o pasażerów, bo tam jest taki na przykład jeden stały element w tych filmach się pojawia u was, to, że pasażerowie na przykład czekają na tego busa na przystanku, no i nie doczekają się, no bo jak to było w tym materiale, to są busy widmo, nie? Jest coś takiego, że te busy rzeczywiście mają gdzieś przyjechać, a nie przyjeżdżają?
Tak, oczywiście. Bus ma dojeżdżać do Zatora, nigdy nie dojeżdża. Bus ma jechać z Kalwarii do Zatora, nigdy nie dojeżdża. W ogóle samo wydanie tego rozkładu jazdy budzi wątpliwości z uwagi na to, że ja mam przejazdu i nie wiem, ani Starostwo Powiatowe w Wadowicach, ani Urząd Marszałkowski, nie wiem, nie zauważył, nie chciał zauważyć, nie wiem. Stwierdzili, że ja jadąc z Wadowic przez Stryszów do Kalwarii muszę jechać 53 minuty, bo mnie w starostwie nie puszczą krócej, nawet o minutę, ponieważ jest ograniczenie prędkości do 50 km na godzinę, są szkoły, są przychodnie, tam jest szkoła, tam jest sześć szkół, także no nie mogę jechać krócej.
Mhm. Mhm.
A on jedzie, jadąc z Zatora, gdzie jest około 16 km więcej, tak naokoło, jedzie 55 minut. Jakim cudem?
Mhm.
Od samego wydania rozkładu jazdy jest już wiele, wiele pytań bez odpowiedzi, które po prostu, no, które nikt nie chce tej odpowiedzi udzielić. Dlaczego już sama niesprawiedliwość jest w samym czasie przejazdu? Dlaczego on ma 55 minut jadąc z Zatora do Kalwarii przez Wadowice Stryszów, a ja z Wadowic o 16 km mniej mam tylko 3 minuty krócej.
Mhm. A tak już zostawiając tego przewodnika, to jest w ogóle dochodowy interes? Nie będziemy pytać, jaki jest tam pani bilans roczny, <laughs> ale No bo tak, te busy w wielu firmach, no to one są takie, no, że tak powiem, nie pierwszej nowości. O.
To znaczy, ja powiem tak, teraz z roku na rok jest coraz mniej pasażerów.
Mhm.
Z roku na rok jest coraz trudniej prowadzić taki biznes. Z uwagi na to, że dużo osób teraz przesiada się na samochody. Mimo że paliwo drożeje, mimo że ubezpieczenia drożeją, dużo osób przesiada się w samochód i jedzie. Niech pan sobie zobaczy chociażby pod szkołami, ile kiedyś było samochodów, ile jest teraz.
No tak.
Teraz nawet młodzież pakuje się po 3-4 osoby do jednego auta i jeżdżą. Także z roku na rok jest coraz trudniej na pewno. Ale jeszcze w miarę, no wyżyć się da, <laughs> że tak powiem.
No tak.
Nie można na tym zbić jakiegoś kolosalnego majątku, ale wyżyć się da. No zwłaszcza tutaj się nie da, bo tutaj ceny biletów też nie są wysokie na żadnej linii. Już nie mówiąc o naszej, tylko mówiąc wszystko na żadnej linii. Bo jak się popatrzy tam, gdzie jest inaczej, to jest po prostu dużo droższe są ceny. Oni mniej kilometrów jeżdżą za dwa razy tyle, co my tutaj mamy za więcej kilometrów.
Mhm.
Także tam jeszcze można byłoby się w jakiś sposób dorobić. Tutaj już w tej chwili, no to jest takie, żeby po prostu przeżyć. No jak trzeba jeszcze kierowców opłacić, ZUS opłacić, wszystko poopłacać, no to trzeba przeżyć.
A rząd obiecywał, że będą takie dopłaty, że powrócą PKS-y. Czy w ogóle samorządy dostały te pieniądze? Zwracają się z ofertami do was?
To znaczy, ja uważam, że ta ustawa, ta przywrócenie PKS-u, ta symboliczna złotówka od kilometra, to jest fikcja.
Tak? A jest ta symboliczna złotówka od kilometra? Są takie...
Jest, ale proszę mi powiedzieć, jeżeli paliwo kosztuje ponad 5 zł, paliwo kosztuje ponad 5 zł, trzeba opłacić jeszcze kierowcę, ZUS-y są coraz droższe, od stycznia idzie drastycznie do góry najniższe wynagrodzenie nawet.
Mhm. No tak.
To więc trzeba wszystkim wynagrodzenia popodnosić, nie tylko tym, co mają najniższe, tylko wszystkim. I to wszystko podnosi, to jak da złotówkę do kilometra, a 10% samorząd, to co to jest? To jest kropla w morzu.
To jest 10% tak naprawdę, tak?
Tak. To jest, znaczy 10% samorząd dopłaca, bo tam złotówka dopłaca rząd, a 10% jeszcze musi dopłacić samorząd, który ustala to.
Aha.
Ale to jest kropla w morzu. To jest z takiej dopłaty to naprawdę ciężko jest utrzymać linię.
To tak zrozumiałem, że teraz tych linii jest trochę mniej niż było powiedzmy 10 lat temu, bo mniej jest pasażerów i mniej jest to opłacalne, tak, tak.
Tak, tak, no już dużo osób, coraz więcej przewoźników rezygnuje z różnych linii, dlatego że ludzie wolą jeździć samo.
Mhm. No właśnie, tam Lanckorona, Stryszów, właśnie te miejscowości takie małe, gdzie mu trzeba pod górkę gdzieś podjechać i tak dalej, to rzeczywiście dla przewoźnika to może być większa trudność niż jeżdżenie po mieście, nie?
No na pewno.
No i coraz więcej tych linii, tam w Skawinkach była taka chyba historia, że to jest jedna z kolejnych miejscowości, która jest odcięta już teraz od publicznego transportu, nie?
Ale powiem panu tak, jeżeli ludzie nie jeżdżą, no to tam nikt nie będzie jeździł.
Mhm. No tak.
I na to, bo nie ma jak, no skąd brać, jeżeli faktycznie będzie państwo dopłacało w 100%, koszty pokrywało, żeby jeszcze jakiś dochód z tego wyszedł, jakikolwiek, nawet najniższy, no to tam ktoś pojedzie, ale jeżeli jest tak jak my komercyjni przewoźnicy nie jesteśmy dopłacani, to nie ma, to tam nikt nie będzie jeździł, no bo skąd wziąć na jakiś samochód?
Z tymi PKS-ami, no to jest tak samo jak z tymi pociągami, teraz będziemy przejeżdżać przez przejazd. No i tu jeździ, tam codziennie jeździ pociąg i on jeździ pusty, nie?
No.
Jeden pasażer zdarzy się od czasu do czasu.
Tak, tylko proszę sobie zobaczyć, ile jest państwa przekładanych pieniędzy na kolej, a ile na transport.
No, <laughs> no tak.
No właśnie. No to ten pociąg sobie może jeździć z jednym pasażerem, bo oni dostają sakramenckie pieniądze.
No tak, zgadza się. No dobra, a czego by pani oczekiwała tak naprawdę od tego Urzędu Marszałkowskiego i władz samorządowych?
Ja bym chciała tylko spokojnie...
No bo widzę, że nie mogą tego jakoś uregulować, poradzić sobie z tymi busami, a ludzie narzekają, że rzeczywiście no, nie można gdzieś dojechać albo...
Ja z mojej strony osobiście, ja bym chciała po prostu tylko spokojnej pracy dla mnie i dla moich kierowców, żeby nie byli wyzywani, żeby nie byli zastraszani, że mu buzię obiją, czy po prostu w inny sposób jakoś, czy tam blokowanie, no to by było, żeby to się odbyło w sposób normalny.
Mhm. Mhm.
Ja wiem, co mówił ten dziennikarz śledczy, w Warszawie to tyka jak w zegarku. Tutaj nie tyka.
Mhm.
No.
No nic, no to taki prosty na poziomie podstawowym apel nie wiem, do przewoźników, którzy nie stosują savoir-vivre, żeby po prostu się zastanowili, bo no to może też spotkać... Znaczy karma wraca, nie?
No, dokładnie. <laughs>
<laughs> Dobrze, pani Beato, dziękuję bardzo.
Dokładnie. Dziękuję. Dziękuję za się.
Do widzenia.
Do widzenia.